Co to się tam stało?
A nic, nie chcę z wariatami być.
Co?
Nie chcę z wariatami być. A nie nagrywaj to.
Śpisz sobie tutaj.
No i przynajmniej cisza, spokój.
My tam byli, kurwa, przed chwilą.
I co tam jest?
Chłopie, on najebany jak biszkopt, kurwa, srał się.
No, dlatego nie chciałem. No widzisz, dlatego.
Mało co z łapami, kurwa, wykurwił są zęby.
No wiesz, dlatego by nie chciałem, wiesz, bo jestem spokojny i ciszy, wiesz, ja lubię spokój, cisza, nie, ale też mam swoje nerwy, bo...
No. Jutro musi opuścić ten kwadrat.
Co, daj spokój z wariatem mam mieszkać, no to se tu śpię, no.
A co ty nie chcesz ten? A i chcesz tam mieszkać jak coś sam z Weroniką?
Jak coś tak, ale z nim na pewno nie.
No nie, no to jutro normalnie go...
Czemu tu nie ma światła?
No tu nie było.
Było.
Ale wiesz co, być może, bo tam ja wyłączałem te i może nie przełączyłem wszystkich, wiesz?
Weź ten włącz.
No to położyłem sobie panele.
A, zapal se.
A, dzięki. Mam papierosy, bo mi...
A masz.
Robert, no Robert mi kupił, no. A nie pokazałem papierosów, bo tak to bym nie miał, nie?
Tu wszystkie są włączone.
A może żarówkę?
Może żarówkę, Robert. Ja bym się, wiesz, ja się nie chcę z nikim tam denerwować, wkurwiać się, wiesz.
Jasiu mówi, że masz pretensje do mnie o pieniądze.
Co ja?
No.
No zobacz, co się schodzi coś. To jest przyjebany, wiesz.
No, może on chce twoje pieniądze, wiesz co chodzi?
No, dostanie.
On jeszcze mówi do mnie, a przywiozłeś coś Weronice? Ja mówię, jedzenie? Ja mówię, no przywiozłem. On, a ty to nie przywiozłeś? Ja mówię, a co ty, tylko jeszcze mineta mam mi zrobić?
No.
On mi rozkazuje, co mam mi przywozić.
No zobacz, jak jest bezczelny, jebany bezczelny, tam to jest bezczelny gość. Chciałem się wykąpać, przebrać, ale gdzie nie dało się. Szumi, buczy, ja się nie będę z gościem szarpał, no wiesz, sobie nerwy puściłem, mu wyjebał w chuj, na tym by się skończyło. Po co mi to?
No, to zaczął tam, wiesz o co chodzi.
Jakby to było moje mieszkanie, ja bym sobie inaczej to poradził, nie? Ale to jestem u kogoś, wiesz? I jakoś się trzeba zachować jak człowiek, a nie jak kurwa bydło, kurwa.
No, wiadomo. No.
No, a ja wchodzę sobie, kurwa, w majteczkach, kurwa, i nie nagrywaj mnie, bo w majtkach jestem. Ja mówię, chłopie, przecież ja jestem u siebie.
No nie siedź mu po oczach.
Ja pierdolę.
Przyjebany koleś jak chuj w ogóle, ty.
No, też mi powiedział, że mam spać na tym, na podłodze, bo to jest jego łóżko, nie?
Co ty gadasz?
No, mówię tak, <laughs> jego łóżko.
To jest jego?
Mówię, dlatego prosiłem tej Weroniki, nie? Bo mam trochę takich innych problemów też, nie? Nie mam telefonu zaś, nie? Ale mówię, poprosiłem, żeby ci napisała, że jadę tu, żebyś wiedział, że jestem tu na mieszkaniu.
Nie, bo ona napisała, że jak nie przyjadę po ciebie, to jedziesz na...
Noclegownię.
No.
Nie, ja powiedziałem, żeby napisała, że jadę tutaj, a jak nie, to jadę sobie na noclegownię, jak się wyspę.
A ja miałem przyjechać, ale nie odpisywała mi później.
Ale spokojnie, Robert. Ja mam klucz, dobrze wiesz, że ja mam klucz, nikomu tego klucza bym nie dam. Jak mam oddać klucz, to tylko tobie, bo to jest twoje mieszkanie od twojej siostry. Nikomu tego klucza nie mam, bo ja go mam tu i nie ma problemów, nie? Ale ja się nie będę denerwował z jakimiś wariatami tam, kurwa, przestań.
Jeszcze pocisnął mojego teścia na filmiku, obejrzy to, to będzie miał.
Widzicie, widzowie, jak to jest. Ja to sobie zrobił tutaj cały pokój. Widzicie? I se robi. A tamten mu powiedział, że ma spać na podłodze. Chodź do tego, do samochodu, ja mam ten materac i kołdrę.
No, weźmiesz z domu.
Spoko, fajnie, dzięki.
A chcesz coś do jedzenia?
Proszę?
Coś do jedzenia.
Nie, nie chcę nic.
Na pewno?
Nie chcę. Pojechałem sobie na Brzezinkę, tam jest rok temu otwarli piekarnię, nie?
No.
I takie zwroty mają chleb, drożdżówki, wszystko stamy, pączki, nie pączki, nie?
No.
No ale wziąłem sobie dwa chleby świeże prawie, można powiedzieć. Też to ci pokażę.
Tak, dają?
No, wystawiają, bo to Bremer bierze, nie?
No kurwa, trzeba brać, jak chłopie chleb kurwa 10 zł prawie.
Wszystko. Ja mu pokażę ci jaki chleb, no chłopie, no w sklepie jest.
A jutro tłusty czwartek, to wiesz. Weź złącz, dam ci jeszcze możesz chyba, żeby światło było. No, całą tą mam.
Patrz, nie uwierzysz. To jest chleb, który sobie przywiozłem, nie? No, jedź jutro do sklepu i taki sam kupisz.
No.
Oni to wystawiają, a to Bremer bierze. To pakują i Bremer to bierze, nie?
No to kurwa chłopie, możesz więcej przywieźć.
Ja mam jeszcze dwa.
No kurwa.
Mogę ci dać.
No dodaj.
No to spoko, że tego nie zjem, bo sobie wziąłem trzy. Ja tego nie zjem, a to by się sprzyda, popatrz. Jaki chlebuś, zobacz.
No kurwa, dobra, dobra.
Bierz, a ja co mam jeszcze, to mi to starczy, patrz, i masz cały, popatrz. I to wystawiają do worków i to sobie wziąłem dzisiaj z piekarni.
No i ktoś zje, nie? Do śmietnika. Co, nie da się?
Nie, to świeci. To zewrzesz? Powinno. Aha.
Myślałem, że będziesz spała, bo życie nie ma.
Nie, jestem tu.
Ale zobaczyliśmy ten. Przez drzwi światło. Kawałek.
No widzisz, patrz jaki chlebuś, nie? I to byś poszedł, wiesz, byś go kupił, bo kupisz, patrz jaki świeżutki.
Jak ja dzisiaj, kurde, w sklepie sprawdzałem, był twardszy.
No widzisz. Oni to mają zwroty, wiesz, dają do worków. No i niestety, no, Bremer przejeżdża, przejeżdża i zabiera, nie?
Musisz się chyba z tym Stasiem rozstać, <laughs> bo coś za bardzo mu szajba odbija. On mi rozkazuje, że ja mam tytoń pić Weronice.
Ja jutro normalnie muszę opuścić, już chciałem go teraz wypierdolić.
Dlatego pojechałem, bo ja
On się rządzi tam chłopie strasznie, jakby to było jego mieszkanie, kurwa.
no, rozpanoszył się, nie wiesz, ale to on jest u siebie w domu, wiesz.
On jest kurwa chłopie w gościach.
Ktoś podał mu rękę, a on...
A on mówi, że ten, że bo ja okno wymieniłem. Co mnie to obchodzi, że to okno? A ja ci dałem ciepło i mieszkanie.
No ale to on tak nie liczy, wiesz. No.
Chłopie, przyjebany gość.
Jeszcze szpilę teraz przyjadę, bo...
Będziesz chciał jeść, to mów, bo dzisiaj widzowie mieli pretensje, że ci dałem zimnego schabowego.
Ej, ale ja zadowolony byłem z tego.
No,
Jeszcze się podzieliłem z nim, bo jednego zjadłem, jednego jemu dałem, nie, bo głodny byłem. Mi to starczyło.
on jeszcze do mnie mówi, że on na mortadeli nie będzie żył.
Aha, co on chce jeść?
To do roboty. To będziesz miał, kurde, te brukselki.
Kurde, to powinien być zadowolony, że ma co jeść, a nie?
No, nie kurwa.
Ja pierdolę.
Ja tam dzisiaj rano przyszedłem i kupiłem chleb, szynkę, zupki, serki. No co to z nim zrobić?
O, Berka mi zrobiła tę chińską zupkę, zjadłem, a zaczął rządzić tam, wiesz, jeszcze później jej, nie? Mam ugotować makaron, mam konserwę jakąś tam wkroić, ser żółty do tego. Nie wiem, co on kombinował, no Boże, zaczął rządzić, jeszcze mówi, że będę spał tam, nie?
Ale
A, bo to jest jego łóżko.
3/4 widzów pisze, że
Przeraża mnie to.
mam go wyrzucić, a ciebie zostawić. Tak widzowie piszą.
Jakbyś chłopie go pierdolnął, to byś go zabił, bo on by chłopie normalnie pierdolnął na kurwa glebę. Czy to chłopie ledwo się trzyma.
O. Tego nie chciałem być, bo ja lubię ciszę i spokój, nie? Wolę sobie sam tu i śpię, nikt mi tu nie marudzi, bo sobie rano wstanę, będę sobie dalej pracował. A tak tam mi przyjdzie, będzie mi rządził, ja mam wszystko jeszcze mu pomóc, zrobić, to namieszać, to zrobić. Ja mam swoją robotę i to ja mam w końcu robić wszystko, a on będzie chodził i rządził mną tylko. No nie, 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 nie. On jest tylko starszy o rok, o półtora roku jest tylko starszy ode mnie, ale on by chciał wszystko, żeby, wiesz, taki dyktator jest, o.
Chuj, to rób se sam i będziesz miał więcej pieniędzy. Tyle. Dasz radę przez to sam.
Słyszałeś wczoraj, jak marudził tu, nie?
To co umiesz, to rób. Płytki to siostra sobie załatwi kogoś.
Płytki nie, płytek ci nie będę... Był ten, ty nie wiem, to twój teściu był tutaj, nie?
No, on zgrzędzi, ale to jest jego ojciec, ale...
To twój teściu też jest wymagający, zauważyłem. On na byle jakim kleju nie będzie ci kładł.
On jest taki, wiesz,
Geoflex, kurwa, ty, jeden z najdroższych klei, nie?
specyficzny bardzo. On po prostu...
Kiedyś kładli normalnie na tym, na trasie wszystko i było dobrze, a teraz nie, coś ty.
On jest taki porządnym budowlancem, on nie robi z byle czego, ale...
Pokazywał mi łazienki, jakie zrobił, nie, to wszystko, nie?
To można się domyśleć.
No, zajebiście, no ale kurwa. <laughs> Sorry za wrażenie, ale...
Ale Jasiu nie przyjął krytyki chyba.
A, Jasiek swoje, ten swoje.
Tak?
Nie wiem, tam ja...
Jego nie przegadasz.
Nie. On ma swoje racje i koniec.
Nie da się. Dobra, chodź, idziemy do tego auta. Weźmy sobie ten materac. Tę kołdrę.
O, się wyśmiał człowiek.
Możesz tam tu zostać. Jeszcze przyjdę na chwilę. Po co schodzisz? Tak to jest, widzowie. Jacek woli sobie wyjść. Nie kłócić się. Nie wszczynać awantur. Co nie, Jacuś? Tamten to ino szuka awantur tak naprawdę.
Tu się znajdzie.
Tutaj widzowie mam kołderkę.
Wiesz?
Kołderka cieplutka.
O, panie. Come on. A i tak mi było ciepło.
A teraz akurat taki wielki. Może się zmieścisz?
Spoko.
Czekaj, wpiszę kod.
Nie wciskałem kodu, no przy tego. Nie wciskałem. Spokój.
Aha.
Delikatnie zamknę. A może do kamerkę?
Nie no, ale z tym mnie rozwaliłeś, że powiedział, że to jego łóżko.
No. No to z tego chodzi to jakaś para, bo się witają, całuski se dają, kurwa.
Tak?
Nie wygląda, no.
Z Weroniką?
W szoku, no ja.
Ale w usta czy? W usta?
Co? Nie ma gdzie. Buziaczki, policzki, no, no. Znaczy, takie uczucie miałem, że chcieli się mnie pozbyć, nie?
Tak?
No.
No nie wiem, Weronika mówiła, że chce się jego pozbyć jutro.
Aha.
No. Że ma wyjść.
No to już przeszedł przez rozum też, wiesz?
Słyszałeś, Domciu?
Co?
Ja co mówi, że Weronika z Jasiem mają romans.
Tak?
Się witają buziaczkami.
Nie no, tak dosłownie nie powiedziałem, nie?
No, ale że się witają buziaczkami. Cześć, witają się buziaczkami, a ona mówi, że chce się go pozbyć.
W ciszy i spokoju się wyśpię i spokój. Coś nie będę jakimś wariatem, będę głową. Dzięki Robert, że mi to przywiózł.
No, luzik.
O, już.
Wiesz, jak ja widzę, że ktoś się stara, to ja też pomogę, ale jak mi ktoś jeszcze krytykuje, to...
No nic, będziemy rano dalej walczyć. Będziemy działać dalej, nie?
No, siostra mówiła, właśnie dzwoniła, żeby zrobić ten parapet i ten podwieszany sufit też. Na razie.
Mhm.
Tylko że nie masz telefonu, to jest właśnie to.
No mam problem z komornikiem, musiałem zapłacić. Nie? Ten, co wcześniej robiłem u niego, miał mi wpłacać co miesiąc po 50 zł i się okazało, że 3 miesiące mi nie wpłacił. Nie? No i ostatnio mnie zatrzymali kryminalni. No i miałem czas do dziś. Nie? Trudno, mówi się życie.
Kryminalni cię zatrzymują o komornika?
A? Oni wszystko potrafią. No.
Masakra.
A tu woda dalej kapie.
No, słyszę właśnie.
No za noc do rana tyle wykapie, wiesz?
Do pełnego?
To znaczy, nie. Połowa, nie? Patrzyłem, skąd to właśnie kapie, to kurwa nie idzie dojść do tego. Gdzieś spływa stąd, dalej skąd?
Gdzieś od pompy mówili.
No, pompa jest tu. Jest wszędzie sucho. <coughs> Tu podcieka gdzieś. No dobra, no stąd. Tu wszędzie sucho. A woda kapie. Nawet za tego. Nie, bo to stąd kapie, bo tu jest, o widzisz on.
Jutro tłusty czwartek.
Stąd, ale co to stąd, właśnie stąd. Właśnie stąd, ale skąd to podcieka? Mhm.
Nic mi tu nie pierdoli?
Nie wiem, tam jest włączony, kurwa. Tylko skąd teraz, zobacz porysuj. Skąd to kurwa cieknie? A jak to leci po tej rynience tu? Tu jest sucho wszędzie, patrz. No ci kurwa ciekawe. Gdzieś coś przepuszcza, ale co?
Tutaj z tego.
Ale co? Ja to wczoraj patrzyłem, ale powiem ci, za latarki nie miałem. A tu jest sucho, no stąd. Ale skąd by to...
A tu jest mokro.
Gdzie?
Tu jeszcze do tego momentu do końca jest mokro.
Tak, bo to może lecieć po tej rynience, wiesz? To możesz mieć mokro. Tu musi stąd gdzieś kapać, wiesz? Ale skąd? Tu kurwa wszędzie sucho jest. Z góry jakby kapało, to by było widać, nie?
No, ale on jakiś zawór odkręcił.
Nie, on tu nic nie odkręca, bo ten...
Odkręcił, bo wcześniej kapało, ale jak zabierał rzeczy, to napisał mojej siostrze, że odkręca zawór i że będzie jej kapać. Bo jest jego.
Ale to ten gościu wcześniej, tak?
No, ten co zabierał narzędzia, co się pokłócił. Powiedział, że odkręca zawór, bo jest jego, specjalnie na coś. I odkręcił jakiś mały zawór i dlatego cieknie.
No co, żeby to odkręcił, to wszystko jest w poziomie, ten jest w poziomie, ten w poziomie, ten w poziomie. Tu jest, tu kapie z tego zaworu, ale jak z tego zaworu, to jest też jest. Tu jest jakiś zawór, ale co to jest?
Zostawcie łapkę w górę, widzowie, suba, skończymy.